Święta, święta i po świętach.
Znaczy, no nie do końca po świętach, bo święta w tym momencie trwają, moi drodzy, więc dzisiaj będzie świątecznie, ale nie na tyle świątecznie, żebyśmy zjedli tutaj karpia czy barszcz z uszkami. Będziemy oglądali memy, będziemy się śmiali albo się nie śmiali. I osoba, która się najwięcej razy zaśmieje, przegrywa. A wiecie, co przegrywa? Przegrywa zjedzenie pączka. Pół pączka dostanie.
<laughs> A jaki to będzie smak?
No to chyba się cieszysz. Musisz to... No nie wiem, zobaczymy. Ten taki najbardziej tłusty, który mamy.
O Jezus, to karmel. Karmel będzie
Karmel Elektra. Zobaczymy, który to będzie smak. Jedźmy z tym, kto się najwięcej razy zaśmieje, ten musi wsunąć pączka.
O nie, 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 nie oglądaj.
Oglądał tyłek świętego Mikołaja.
Grincha. Grincha.
On coś innego zagrał.
Jak?
Nie wiem jak. Babcia Marysia tak robi, wiesz? Tylko nie tańczy do techno, ale kładzie sobie szklankę na głowie. O nie!
O nie.
Obryzgał ją całą błotem. Uwaga, kot atakuje drugiego kota.
Gdzie? O, ale jaki mały był.
Leah, gingerbread house looking good. I like the gumdrop roof. And Andrew's still finishing up.
Bardzo złośliwy go. Tak się nie powinno robić.
Anybody know how to open the wine bottle without Yes, but that's not problem.
Tak się otwiera wino. Ale coś czuję, że on nie otworzy tego wina.
Ino rusza. <laughs> A to było wino, czy co?
O, o.
O!
O, o. Nie schodzi.
<laughs> O nie.
Nie, to musi zejść.
Wodą.
So I got the ghost pepper donut from Dunkin' Donuts.
Ale tasak.
Still got the Charlie to wash it down. Fuck! Let's give it a
Interstellar. On widzi tam siebie, jak jest na fotelu gamingowym. The Maze, test your skills. Aha, ja wiem, to są takie naprawdę trudne, coś w stylu Super Meat Boy. Myszką musisz, nie możesz dotknąć krawędzi.
O kurcze.
To jest... No patrz, jak tam jest wąsko. Skuś. Dotknie czy nie? Nie ma go już, czemu?
Bo dotknął.
To się nie skończy najlepiej.
Nie wiem, jakim cudem to się udało, ale to chyba poleci.
Pudi, pudi!
Chyba nie wyszło. Oj, dobra, leci. Nie zrobiło się. O, o. O nie, on pojedzie z tymi rowerami, nie!
O nie, nie.
No dobra, nie pojedzie z rowerami, po prostu urwie słupek. To będzie kot? Nie.
Nie. To jest ta! Z tamtego poprzedniego.
Nie da się tego zmyć.
A nie, to jest
To jest inna. Nie da się zmyć, a on sobie klauna narysował na twarzy.
Joker.
Może to był Joker prawdziwy. Dotykam twoich rzeczy. O nie!
Ej, jaki fajny to był, taki wygodniejszy w porównaniu do
Urwie zderzak, co?
O-o. Upsi.
Nie, wyrwało zderzak z innego auta.
Me and Nas, we're about to run some funny pranks today. Go get him, Nas. Oh, go, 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 go.
To był bardzo szybki. Ciekawe, co tutaj będzie.
Kotek.
Au.
Netflix.
Yo, yo, he throwing it back. Yo, get it.
So,
Dobrze tańczył, co?
what are kidnappers' favorite shoes?
Co ona... O.
Да, у кого-то будет, кто следующий будет лизать эту хуйню. Блять, что ты делаешь?
Ona się nadziała na coś? A nie, zjeżdżała z rurki.
Czemu on nie upsika?
Nie wiem, chyba takie sobie jaja robią, wiesz?
To jest czekolada.
A patrz, jaki ona dźwięk wydaje, nie?
No. I to wszystko to jest czekolada. <laughs> Jak?
Aha. To się nie uda chyba, co? Czy komuś się uda?
To jest jak ta gra z nożem, wiesz.
Patrz. Aha, bo to trzeba podnieść i tutaj wsadzić. Okej.
Come here and I'll give you... Oh!
Klasyka, klasyka we wszystkich VR-ach. O nie!
Okay.
Bardzo się zdziwiła, bardzo się zdziwiła.
To nie było zdziwienie, to było takie...
Right, no, of course.
Jesteś martwy.
Hey, are these your drawings? What? No, no.
I co tam za rysunki?
O nie!
This draw. I'm scared. Please don't mess with my clothing.
Big Chargers.
No, all you do is do this.
A to jest ten.
I'm scared.
Jak się nazywa?
Don't do it. What the fuck?
Jaki śmieszny ptak.
Indyk. Miau. Ojej, jaki wredziol. Mały wredziol.
O.
Dobrze, że wyczyścił, co? Tam ktoś gra w coś. Oni się modlą, to jest jakaś świątynia. A ten gra w Halo?
Tak. No pasuje idealnie Halo.
O. O, o.
O, tu się boję.
Pewnie mysz jakaś albo...
Hi, Georgie.
A ja Georgie.
To jest nie najlepszy breakdance.
Jakby za duże tarcie po prostu tam było.
Jakie? Statyczne czy kinetyczne?
A, to było kinetyczne.
For the past 30 days and things have never been better. My grip strength and stamina are literally through the roof. Anything I get my little hands on, I never want to let go. And let me tell you about the firmness too. When I put my hands on something, it feels so, so good.
Nie łapiesz, o co chodzi.
Łapię. Ja Tymon doskonale łapię. O, o. Du, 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 du.
Thank you for doing the dishes.
Yeah, I need to check your temperatures, not your back.
It's necessary.
93 degrees.
Nie, to jest 93 Fahrenheita.
Alright, for you, I need to do something else.
Hey, are these your drawings? What? No, no. Good.
Dwayne.
Dwayne The Rock Johnson.
O nie, to jest ten straszny film.
Może, znaczy straszny park taki.
W sensie w samym filmie były straszne te postacie.
O, to się...
Nie skończy dobrze.
Co za odgłos.
Oła, to jest wiewiórka. To jest głowa kozioła.
Baran jakiś.
Koziorożec.
O, o. Chyba mu się nudzi, co?
Jak kotek. Dużo jest siłowni.
Pies z przejęciem ogląda, co tam się dzieje. Chyba będzie po drzewku czy po telewizorze? A on gra w Half-Life'a?
Nie, to jest...
Nie.
Szkoda, że to nie jest FNAF VR. Ona walnie to.
Mamy to za sobą.
To było coś dziwnego.
Słuchajcie, święta, święta i po świętach za chwilę. Mateusz, czy ty policzyłeś w ogóle coś?
Tak, ale musimy proporcje wyciągnąć. Tymon zaśmiał się 10 razy w proporcji do 4 zaśmiań Maćka. Czyli przemnożmy razy 3, 30 do
Do 12, gdzieś mniej więcej 30 do 12, bo Mateusz musiał wyjść na chwilę. Był moment, że się tam zaśmiałem raz, to pamiętam.
Koziorożec był śmieszny.
Nie, Koziorożec był bardzo śmieszny. No dobrze, no to czas na pączka.
Nie.
Bez oblizywania się.
Bez oblizywania.
Trochę kara, trochę nagroda. No dawaj.
Kardola.
Karnoga. Bez oblizywania się. Cały musisz pakować do buzi. No. 3, 4.
Ja już mam.
Cały musisz do buzi wsadzić.
Chcesz, żebym się udławił?
Nie, właśnie masz go żuć.
Okej, okej, okej.
Dawaj, no.
A, dawaj.
Otwórz. No, o. I do końca, dopychaj. Dopychaj, ja ci go zaraz dopchnę. No, dobra, i teraz pożegnaj się ładnie z widzami. No mów teraz szybko, teraz. No mów, mów, no. No ale powiedz, dziękuję wam bardzo za odcinek, widzimy się niedługo. Dziękujemy wam bardzo za odcinek, widzimy się niedługo. Wesołych świąt.
Same.
Dawaj suba, lajka i komentarz. TYmonster!